W zespole szkolno-przedszkolnym w Rojowie wisi już różowa skrzyneczka ze środkami higienicznymi dla dziewcząt. W najbliższych dniach z darmowych tamponów i podpasek skorzystać będą mogły również uczennice pozostałych szkół podstawowych na terenie miasta i gminy Ostrzeszów.
Wchodzimy w akcję, która swój początek miała miejsce we Wrocławiu, ale bardzo szybko rozeszła się po miejscowościach w całej Polsce. My ją delikatnie zmodyfikowaliśmy, ponieważ pierwotne założenie było, żeby to były tylko miejsca publiczne. My duży nacisk położyliśmy na szkoły podstawowe, głównie ze względu na to, że to tu najczęściej ma miejsce ten pierwszy, te pierwsze problemy związane z czasem z zakłopotaniem, czasem też z problemami finansowymi. I chcemy, aby dziewczynki miały taki spokój i pewność, że w każdej szkole mają tą skrzyneczkę tak zwaną ratunkową, z której będą mogli skorzystać.
Pierwsza różowa skrzyneczka wisi już w toalecie zespołu szkolno-przedszkolnego w Rojowie.
Bardzo mnie to cieszy, że właśnie nasz zespół szkolno-przedszkolny z oddziałami integracyjnymi w Rojowie jest pierwszym, który ma tą różową skrzyneczkę. Uważam, że jest ona bardzo potrzebna, wręcz niezbędna.
Według szacunków w Polsce z trudnościami wynikającymi z braku środków na zakup podpasek boryka się wiele kobiet. Jak podaje pierwszy polski raport na temat postrzegania okresu i ubóstwa, co piątej Polce zdarza się nie mieć pieniędzy na zakup podpasek, a blisko sześćdziesiąt procent nastolatek musiało prosić kogoś o zakup środków higienicznych z powodu braku własnych. Aż dwadzieścia jeden procent musiało wyjść ze szkoły po środki higieniczne, natomiast dziesięć procent z powodu braku podpasek czy tamponów nie wyszło z domu.
Jest to bardzo potrzebne, zwłaszcza dla tych dziewczynek, które są nieśmiałe i obawiały się przyjść do gabinetu po podpaskę czy też tampon. Teraz mają taką możliwość, aby przy okazji korzystania z toalety sięgnąć właśnie po te bardzo potrzebne środki higieniczne.
Urząd Miasta zakupił już siedemnaście różowych skrzynek. W najbliższym czasie pojawią się one nie tylko na terenie placówek oświatowych, ale zamontowane zostaną również w toalecie krytej pływalni Oceanik i Ostrzeszowskiego Centrum Kultury. Co ważne, będą one na bieżąco uzupełniane.